Hej, witajcie ludziska w kolejnym odcinku Serious Sama. Witam was też po długiej właśnie przerwie spowodowanej remontem w moim skromnym mieszkanku. No, pokój mój już jest odnowiony, także z odnowionego pokoju będziemy dokonywać kolejnych zniszczeń za pomocą strzelb i innych narzędzi mordu. Dobra, weźmy ten granatnik, zobaczmy, na co nas rzuci gra. Aha, okej, to wiele wyjaśnia. Dobra, spokojnie. To jest zawsze dobry początek, to jest, wiecie, jakby najważniejsze. Dobra, oberwałem, ale mamy szansę to przeżyć oczywiście, a jak żeby inaczej. Jak dobrze wiecie, z nimi da się walczyć dosyć skutecznie, o ile się po prostu ominie. Dobra, muszę to jakoś inaczej załatwić. O nie, to nie był najlepszy pomysł. Tak, czyli najpierw granatnik, zdecydowanie. Łap, dziwko. O nie, to nie wyszło najlepiej. Jeszcze raz. Czemu on jeszcze żyje? Tak, milion śmierci na sam wstęp. A, wiedziałem, że to mnie czeka, ale mimo wszystko. Ach. Co? Jak to? Jak? No tak, on jeszcze wali pośmiertnego. Dobra, tak czy siak. Spróbujmy ich w końcu zarąbać. Jakoś sensem. No tak, to bardzo, tak bardzo wychodzi z sensem. Ach, jeszcze te szkielety zaś. Cholera jasna. Pozbierajmy zdrówka. Ale się na mnie rzucają. To są prawdziwi fani Serious Sama, a nie jakieś tam, kurde, wielkogłowe ludki. Ah, fuck. Kurwa, potrafią być przekonujący, jeśli chodzi o te autografy. O matko. Te, a jebnąć ci z granata? Aha, no dobra, to nie wyszło. Im dłużej przytrzymam, tym dalej leci granat, co? Zrozumiałem, a teraz jakbyście mogli łaskawie się ode mnie odpierdolić, to byłbym wdzięczny. Ajajajajaj. Pamiętajcie ludziska, jak wykonujecie uniki, to tylko w jedną stronę. A, warto też pamiętać o zapisach, ale być może nie jak się ma jeden punkt HP. No coś tak czuję, że może mi nie starczyć werwy na ich wszystkich.
Wiecie co, tak się zastanawiam, że być może trudny poziom trudności nie był aż tak dobrym pomysłem. Ale to tak z perspektywy czasu oczywiście mówię tylko. Dobra, jakoś. Może je skupmy w jednym miejscu i wtedy potraktujmy wyrzutnią rakiet. Zmiana taktyki czasem pomaga w tej grze, może niekoniecznie jak człowiek sam się zaczyna zabijać. To mi powinien pomóc odrobinkę. Ale liczyłem, że pomoże trochę więcej, niewdzięczny drań. Ajajajajaj. No nie, to nie wychodzi najlepiej. Nie, ale jak to? To czasówka jest? Jesus. Fuck it. 7. Nagrywanie? Jakie nagrywanie? O co chodzi? Nie. To nie jest dobre. Muszę zobaczyć, o co chodzi z tym nagrywaniem, ale to może później. Zapomniałem oczywiście, którym przyciskiem robi się zapis. A właściwie wczytuje się zapis. O nie, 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 nie. Weźcie się, walcie na kurde chrząstki. Walcie się na chrząstki. Wiecie co, może jakiś zapisik pierdolny? Tylko, że żeby zrobić zapis, to musiałem oderwać. Dobra, udało się, udało się, dobra, dobra, jesteśmy w domciu. Zaraz, bo one mi nie dadzą spoko. Ju. Wiedziałem, że to będzie ciężki odcinek. Dobra, oberwały. No nie! Za mało życia, za wielu przeciwników. Właśnie. Czemu one mają mnie na hita? Inaczej je zapamiętałem, mówiąc szczerze. Kiedyś nie były takie mocne. Jestem przekonany, że nie były. O fuck. Dobra, nie, to nie jest dobre. To mi. Ale może nie prosto. Fuck it. Może coś takiego pomoże. Będę ich zabijał tak długo, aż przestaną się ruszać. To jest moja taktyka w chwili obecnej.
O, ale ja na farcie jadę. Ale już mi nie dodajcie ich, no. No fuck it! Widzieliście to? No, genialnie, great. O, kurwa. Zaraz. Ja mam ich, tych przeciwników wszystkich. No, jak tak bardzo na farcie. O. To mi, to mi. To mi, dobra. To się może udać. No i taki człon, taki człon. Hymch. Może da się od nich uciec? O, tak, bardzo uciekłem. Nie, uciec się nie da, to już jest pewne, uciec się nie da. Okej. Dobra, jest nieźle. Jak na obecną sytuację. Dobra, mogłybyście przestać chociaż na chwilę nakurwiać. Mhm. Tylko mi nie mówcie, że to jeszcze nie koniec, bo... No matko. Dobra, ale chyba jakiś zapis zrobiłem. Tak, tak, dokładnie. Great, great. Oho, no super, 7 HP. Tak bardzo great. Gincie, błagam was. Dobra, zostały dwa. Pewnie któryś mnie zaraz zabije. Dobra, zapis. Ja pizgam. Już. Dobrze, że przynajmniej amunicji starczyło. Dobra. Uff, iście godny początek. Niezawodny granatnik dla piechoty.
Aha, czyli możemy to odbijać od ścian. No dobra, fajnie. Łyczek herbatki został wykonany na pokrzepienie serca i ducha. I ciała. Dobra. 19 HP i wielki kurwa stwór. Jak ja go pokonam? Może mi ktoś powiedzieć? Ach te skrypty, ach te piękne skrypty. Dobra, chrzanić to. Uda mi się, na pewno mi się uda, albo nie. Nie, to mogło mi się nie udać. Ale zaraz. Zaraz, zaraz mi się uda na pewno. Co się dzieje? <laughs> Znalazłem ukryty atak dźwiękowy, super. Ukryty atak dźwiękowy. Teraz się pojawisz, gnoju. A ja cię pokonam. Zaraz cię pokonam. Nie wiem jeszcze do końca jak, ale na pewno cię pokonam. Wiecie co? Nie, może to nie jest najlepszy pomysł. Zasadniczo to jest tylko jedno zdrówko. Może nie kruszmy kopii o to zdrowie, co? Czy on się tu może zmieścić? Obawiam się, że może. O, fuck. Nie, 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 tylko nie od tylca. O, matko. No tak, teraz to kurwa zapisik. <laughs> Nie, wiecie co? Nie, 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 nie. Fuck it. Jak ja mam się tu... Jak ja to mam przeżyć? Nie, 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 nie. O, można. Jak się chce. O, jak ja lamię w tych odcinkach. Właśnie wolę mieć czyste tyły. Nigdy nie wiadomo, kiedy oni postanowią z powrotem mnie zaatakować. Dobra, zapis. Żyćko. O matko. Wow. Nie, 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 nie. Pancerz. Uff, nie, zapis. Zaskok. Tak to nazwę. Dobra. Kicik. Wiedziałem, wiedziałem. Ja to kurde wiedziałem. Ale dobra, to nie wyszło tak, jak miało wyjść. No.
Takie mieli synchro w patatajaniu, co nie? Nie, nie, tylko nie więcej. Nie, nie, nie więcej. Ej, a mówił wam ktoś, że nie mam już broni? O kurwa. Nie, wiecie co? Nie, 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 dobra. Skrypciki zawsze spoko, ja to wiem, ale... Może nie tym razem, co? Dobra, to tego pancerzyka olejemy w takim razie. Okej, no ta, jeszcze drzwi mi jebły, no. Nie. Ach, te skrypty, dobra. Jest paczka, są na...
Kogo wystrzelać po pysku?
Kogo wystrzelać po pysku, no great. Nie, tylko nie boss. A takie buty. No dobra, mamy 100 zbroi, przeżyjemy to. Na pewno. Super, super, super. Crazy Frog! Nawet muzyczka taka pasująca do tego Tomiego. Ale ile pocisków dostałem zaś. Epicko. Ale raczej tego nie przeżyję, jak ma być szczery. Nawet nie wiecie, jak trudno jest ich przeżyć. Zaraz będzie tego byku milion prób później. O matko. Dobra, może jakoś tak będzie trochę efektywniej. Nie wiem, czy cokolwiek widzicie w takiej konfiguracji, ale ja mam wrażenie, że to statko szybciej maleje, jak tak nakurwiam po różnych kątach. Nie, nie przeżyłem. Super. Z tego co widzę, to tu lepiej przejść do przodu chyba niż do tyłu uciekać. Zupełnie odwrotnie niż w przypadku... O, fuck. Ale one są szybsze czy wolniejsze ode mnie? Chyba wygląda na to, że szybsze. Aha, czyli trzeba przejść do tyłu. Spoko.
Słuchajcie, ludziska, to na pewno jest tylko kwestia tego, że to wszystko dlatego, że nie mam po prostu łomu. Gdybym miał łom i Gordona pod ręką, to wszystko potoczyłoby się inaczej. A tak, no to ginę co chwila. Nie wiem, jak tu ja mam się poruszać, żeby nie oberwać. Tak. Tak bardzo nie obrywam. Ile fragów, ile fragów. Dobra. Zaraz zginę. Jeszcze chyba dwie żabki mogą mnie trącić. Tak mi się zdaje. Oho, tak, dwie mogły mnie trącić do śmierci. Great, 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 great. <laughs> Patrzcie na ten licznik punktów u góry. Tutaj to trzeba mieć więcej farta niż skilla właściwie chyba. Dobra, jakiś zapis. A jedno dobre trzeba powiedzieć o tej broni, że się nie przegrzewa. Ostra napindalanka bez trzymanki jeszcze. O. Czyżby gra postanowiła mnie wesprzeć z uwagi na to, że sobie nie radzę? Droga gro, może odrobinę wiary we mnie. Dobra. 50 punktów HP, 10 punktów pancerza, 15 punktów HP, jeszcze jedną żabkę na klatę przejmę i zginę. No tak właśnie. Fuck, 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 nie. Zaraz, ja szedłem do tyłu chyba. Nie, do przodu. Dobra, do przodu, tak. Ciśniemy. A dobra, trochę się już przerzedziły. Ała. Dobra, bywało gorzej. Ale mówiąc szczerze, to przydałoby się więcej życia. Żeby móc trwać i trwamać. Dobra. O! Nie, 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 nie będziecie mnie biły. Ani trochę, nawet o tym nie myślcie. Zdepczę was jak gluty. Ale kto kiedy widział rogate żaby, no? No kto? Pytam się, kto?
Jestem zdania, że te żaby są dziełem szatana. Auć, auć. Super, jeszcze jedna żabencja i zginę znowu. Ech, do tryliarda razy sztuka. No nie, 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 nie jest najlepiej. Ale przynajmniej nie muszę tego od nowa zaczynać. To już jest coś. Dwie żabki do deda, co? Dobra, teraz jestem na hita, na jednego hicika. One hit wonder. Dobra, great. Gincie! Gincie! O lo, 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 lo. Nie, not good. Kurwa. Serious Sam powinien dostać medal za bieganie do tyłu. Powinien mieć oczy w pośladach. Oczy z przodu dupy tak zwane. Powinien też jeździć francuskimi samochodami, wiecie. A właściwie czołgami. Tylko te mają 6 biegów do tyłu. I jeden do przodu, jakby przeciwnik zaatakował z drugiej strony, nie? Także myślę, że jakieś francuskie marki to po prostu idealne auta dla Sama. O, fuck it, fuck it. Zaraz mi się skończy amunicja. Dobra, to też może być. Chociaż powiem wam, że nie jest to tak wydajne, jakby być mogło. O, to. Dobra. No nie, no już przy tak niewielu celach zginę. Giń. Ty też. Nareszcie. Ale wiecie co, ja tutaj jakiś skrypt wyczuwam, który mnie zaraz ostro zbije. Dobra, nie, nie, to się zapowiada tragicznie. Wejdziemy tam w następnym odcinku. Dzięki wam za uwagę, wiem, sporo razy zginąłem, mam nadzieję, że wam się to podobało, pewnie lubicie patrzeć, jak ginę, więc no cóż, tak bywa. Bywajcie.